Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Madz i zapraszam na kolejny materiał. Dziś poruszę temat Xboxa Series S oraz Nintendo Switch 2 i porównam te dwie konsole pod względem specyfikacji. Pomimo tego, że Nintendo nie ogłosiło jeszcze pełnej specyfikacji Nintendo Switch 2, mamy już pierwsze przecieki na temat tej specyfikacji. Oczywiście jeszcze zanim Nintendo ogłosiło Nintendo Switch 2, były już informacje, że będą używać jakąś wersję Tegry, pełnej nazwy nie pamiętam w tej chwili, która miałaby oferować około 4 teraflopów takiej czystej matematycznej mocy. Oczywiście jeżeli chodzi o procesor główny, trochę mniej wiemy, ale pewnie to będzie ta sama Tegra. Mówi się chyba o 8 albo 12 rdzeniach, z tym, że na pewno będzie to technologia ARM, więc to nie jest ta sama architektura, która jest na konsolach obecnej generacji, czyli to nie jest x86-64, tylko trochę inna, do pewnych zastosowań lepsza, bo akurat riskowe procesory są bardziej oszczędne, więc jeżeli chodzi o zastosowania jako handhelda, do laptopów, akurat takie procesory są świetne, bo bardzo mało energii czerpią. No ale jeżeli chodzi o wydajność, nie są aż tak wydajne jak na przykład procesory, które są w obecnych konsolach. Dobrze, to co z tą specyfikacją? Znaczy wiemy, że Xbox Series S ma 8 rdzeni, 16 wątków, jeżeli o procesor główny, architektura x86, Zen 2, całkiem porządny procesor. On tam działa chyba z prędkością 3,5 GHz, jak na konsolę całkiem nieźle. Teraz, jeżeli chodzi o procesor graficzny, tam mamy około 4 chyba teraflopów, to jest RDNA 2, czyli procesor od AMD i tam jest 10 GB RAMu, z czego 2 czy 2,5 jest poświęcone na system operacyjny, chyba 2, a 8 jest dla gier. Co ciekawe, jeszcze wspomnę o tym, że tam są jakby dwa takie banki, może tak, są dwa tryby tej pamięci, 2 GB tej pamięci oferuje 56 chyba gigabajtów przepustowości, gdzie reszta tej pamięci 8 GB, czyli ten RAM dla gier, które gry wykorzystują, działa z prędkością powyżej 300 GB Na sekundę. I to jest bardzo ważna informacja, jeżeli chodzi o porównanie z Nintendo Switch 2 i zaraz do tego wrócę. Także zapamiętajcie te liczby 300 GB na sekundę, bo to jest bardzo ważne. Teraz jeżeli chodzi o Switcha, co wiemy? Tak jak mówiłem, procesor RISC-owy ARM, teraz 8 albo 12 rdzeni, ilowątkowy to tego nie wiem, szczerze powiedziawszy, tak jak mówię, nie ma jeszcze pełnej specyfikacji. Podobno ten procesor ma mieć około 4 teraflopów, jeżeli chodzi o procesor graficzny. Od NVIDII ma być wsparcie dla ray tracingu oraz DLSS. Zobaczymy, jak to wsparcie tam będzie wyglądało. Teraz sprawa pamięci i nie chodzi mi o te 250 GB, o którym wszyscy mówią. Ważniejsza jest w tej chwili pamięć wewnętrzna, w sensie RAM operacyjna i tam jest 12 podobno gigabajtów, czyli więcej niż na Xboxie Series S. To akurat jest plus, ale minusem jest to, że przepustowość tej pamięci jest dużo, dużo niższa, trzykrotnie niższa, nawet w trybie zadokowanym, bo tam będą dwa tryby <clears throat> pracy tej pamięci. W trybie zadokowanym ma być powyżej 100 GB na sekundę, czyli 3 razy mniej, 3 razy wolniej niż na Xboxie Series S, a w trybie przenośnym bez tego zadokowania ma być chyba około 56. Takie są te ostatnie przecieki, co nie wydaje się dużą wartością i to będzie właśnie problem, jeżeli chodzi o niektóre konwersje, jeżeli chodzi o gry i porównanie gier na przykład do Xboxa Series S. Dużo więcej kombinowania tam mi się wydaje będzie, jeżeli chodzi o wydajność. Teraz tak. Procesor Xbox Series S ma pewnie mocniejszy ten procesor i zaraz Wam przytoczę pewne dane, które mamy już oficjalne. Teraz procesor graficzny. Wydaje mi się, że Nvidia, ten procesor, który jest od Nvidia, jeżeli chodzi o Nintendo Switch, jest pewnie nowocześniejszy, pewnie jest bardziej wydajny, pomimo mniej więcej tej samej ilości teraflopów, ale to wiecie, nie wszystko zawsze się rozbija o teraflopy. Także wydaje mi się, że procesor graficzny akurat może być w Switchu lepszy, nowocześniejszy, bardziej wydajny, ale niestety może być problemem właśnie wolniejsza pamięć, bo tak jak mówię, inny typ pamięci, wolniejszy, może, no niestety może wpływać na wydajność. I teraz mamy na przykład bardzo fajny przykład gry, która jest już na Xboxie Series S i będzie też na Switchu i mamy też informację już od CD Projekt Red, bo chodzi mi oczywiście o Cyberpunka 2077. Ta gra, znamy już wyniki benchmarków, jeżeli chodzi o Xboxa Series S. Mamy teraz też pierwsze informacje na temat tej wersji na Switcha. I teraz tak, Switch ma mieć dwa tryby podobno i w trybie Quality ma działać w 40 klatkach na sekundę, nie, przepraszam, w 30 klatkach na sekundę, Full HD. Oczywiście tam ta rozdzielczość będzie dynamiczna, więc pewnie będzie spadać w pewnych momentach, ale ma być też drugi tryb, czyli ten tryb wydajności. Tryb wydajności ma działać w 40 klatkach na sekundę, nie 60. Więc w porównaniu do Xboxa Series S, no, tracimy 20 klatek, to dużo. Także Xbox Series S mimo wszystko oferuje tryb 60 klatek na sekundę. On nie jest stały, w sensie, że tam nie jest, że no, ale w miarę to dobrze działa na Xboxie Series S. No, jakby nie było, te 60 klatek tam jest. To jest jedna sprawa, także wydajność Xboxa Series S w tym Cyberpunku jest sporo większa. A oprócz tego jeszcze znamy też rozdzielczość wewnętrzną w trybie wydajności. W trybie wydajności, czyli tam, gdzie jest te 40 klatek na sekundę na Switchu, momentami rozdzielczość wewnętrzna spada do 540p, gdzie na Xboxie Series S ta wartość najniższa, prawdopodobnie z jakiejś analizy Digital Foundry wynika, że ta wartość jest około 800p. Mówimy o trybie wydajności, bo w trybie Quality to tam na przykład na Xboxie Series S ta rozdzielczość jest między 1230 do 1080p na przykład, prawda? Ale to jest wtedy 30 klatek na sekundę. Więc w tym najbardziej wymagającym trybie 60 klatek na sekundę na Xboxie Series S, gdzie gra działa na Series S nie tylko w większej ilości klatek, jeszcze z większą, wyższą wewnętrzną rozdzielczością. Teraz wiecie, to jest kwestia moim zdaniem dwóch rzeczy. Przede wszystkim moim zdaniem może być nie tyle problem, bo ja nie chciałbym tego rozdmuchiwać, że to jest problem, ale bo jakby nie było, Switch to jest maszyna przenośna przede wszystkim. Ja wiem, że po zadokowaniu mamy więcej mocy, ale mimo wszystko wszystkie komponenty to są komponenty mobilne, czyli takie, które zostały stworzone, żeby jak najmniej pamięci, jak najmniej prądu pobierać. Dlatego wybrali właśnie te pamięci, one się nazywają chyba LDDR, DDR5 i one są wolniejsze, ale też bardzo, bardzo oszczędne, jeżeli chodzi o pobór mocy. Zresztą tą samą sytuację mamy na tych handheldach PC-owych, jak czy Steam Decku. Tam są właśnie ten rodzaj pamięci, tam jest zainstalowany ze względu na niski pobór mocy, bo no, GDDR6 na przykład jest dużo bardziej energożerne, tak? Więc dlatego takie mamy wyniki. I niestety te właśnie decyzje, że mamy procesor, który ma być bardziej oszczędny niż wydajny, jeżeli chodzi o pobór mocy i tak samo jest z pamięcią między innymi, która pamięć ma być bardziej wydajna, efektywna, jeżeli chodzi o energooszczędność niż o prędkość. Niestety mamy takie wyniki, że pomimo tego, że na przykład procesor graficzny w Switchu jest taki sam, albo może nawet i lepszy, bo nowocześniejszy niż w Series S, procesor główny i wolniejsza pamięć będzie ograniczała wydajność w grach. Dlatego jeżeli chodzi o gry, to nie spodziewałbym się tutaj rewelacji, jeżeli chodzi o Nintendo Switch. Te gry multiplatformowe będą mimo wszystko moim zdaniem lepiej działać na Xboxie Series S, więc jeżeli się nastawiacie na tego typu granie, to no, Xbox akurat w tym przypadku będzie bardziej wydajny. Ale co nie zmienia faktu, że Switch i tak jest ciekawą maszyną. Mimo wszystko specyfikacja tej konsoli jest kilkukrotnie wyższa, lepsza niż wcześniejszego Switcha, więc przeskok jakościowy i wydajnościowy jest ogromny. Na pewno studia deweloperskie od Nintendo będą wiedzieć, jak wykorzystać tą moc i jakie techniki wykorzystać, żeby ograniczać pewne ograniczenia tego sprzętu. Zresztą tak jak sobie popatrzycie na na przykład Metroid Prime 4, coś się zawiesiłem na chwilę, no to tam mamy właśnie przykład tego, że Nintendo wie, jak wykorzystać tą moc Nintendo Switch 2, ze względu na to, że otrzymamy grę, która będzie działała w 4K 60 klatkach na sekundę albo 1080p w 120 klatkach na sekundę. I ja wiem, że to nie jest najbardziej realistyczna grafika i gra na świecie, co nie zmienia faktu, że osiągnięcie 120 klatek na sekundę na takim sprzęcie, nawet w 1080p, to mimo wszystko jest całkiem niezłe osiągnięcie, tak?
Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o porównanie. Jak już dostaniemy pełną specyfikację Nintendo Switch 2, to pewnie pojawię się tutaj z kolejnym materiałem porównującym akurat Switcha i może jeszcze jakieś inne sprzęty, na przykład ROG Ally. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zresztą Xbox Kinan ma się pojawić w tym roku, więc tych porównań pewnie będzie całkiem sporo. Zresztą planuję materiał na temat Kinana na jutro, także jak jesteście zainteresowani, czym ta konsola może być i jakie teoretycznie może mieć osiągi, to jutro pewnie ten materiał opublikuję. A na dzisiaj to chyba wszystko. Dzięki bardzo za wsparcie, trzymajcie się ciepło i widzimy się w następnym materiale. Cześć!